Najczęstszą przyczyną uszkodzeń dyferencjałów nie jest to, że się zepsuł, bo się zepsuł. Najczęściej zaczyna lać któryś z uszczelniaczy, powolutku, powolutku wycieka nam olej z dyferencjału, a potem się zaciera. Ale to jest dziwne, tutaj olej był. Śmierdzi, przepalony, ja nie wiem.
Przed podróżą trzeba ten cuchnący obiekt zafoliować. Mechanicy wiozą most do firmy, która specjalizuje się w regeneracjach takich dyferencjałów.
Tylko, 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 tylko jest taki temat, że na wczoraj.
Jak zawsze u nas.
Oględziny i diagnoza będą tymczasem od ręki.
Jest dziwna sprawa, bo olej był, auto ma dziewięćdziesiąt tysięcy, no a te dyferencjały się nie rozpadają przy takich przebiegach.
Kiedyś robili łożyska po to, żeby coś jeździło, a teraz robią po to, żeby sprzedać i żeby się zepsuło za jakiś czas, no bo na czym zarobią, nie?
Przednie to lecą na potęgę, no to, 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 to wiadomo.
Ten rzadziel, ale to już jest chyba z szósty czy siódmy dyfer w ciągu pół roku.
O, no to...
Także możliwe, że coś się
Czyli będzie tego coraz więcej po prostu.
Coraz więcej się będzie robiło.
zaczęło się.
Ja, ja, jakie się trafią.
Z uszczelniaczami półosi nie ma co się cackać, mimo że nie ciekły i tak wymienia się je z automatu. Tak na marginesie, w szlamie, który się pod nimi zgromadził, chyba widać jakieś opiłki.
Tych dyfrów też będzie dużo do roboty, przez to, że jak majstry wymieniają uszczelniacz na ataku, to je, jadą tą nakrętkę do oporu.
Wyciągają.
Tak, do oporu i zaciskają wałek.
Do oporu i potem, no coś tam słychać, coś tam słychać, a potem dyfer zmielony.
A co to? Rolki tego łożyska powinny być gładkie i lśniące, a wyglądają jak część ze starego czołgu.
Winowajca całego zamieszania. Po robocie.
Łoku. No dobra. No co, zęby ładne.
I tu masz dwa, zobacz sobie bieżnie.
Masakra. Masakra.
Pytanie, czy to kwestia kiepskiej jakości samego łożyska? Być może tak, zęby trybów są na szczęście zdrowe.
Łożyska?
Wymieniamy, zamawiamy.
Łożyska wymieniamy, to dobre. Powiedz mi, ile za to będzie i kiedy mogę jutro przyjechać?
Kiedy możesz tu przyjechać? Jak dobrze poprosisz, to gdzieś w granicach trzynastej godziny.
No. O, czyli rzeczywiście jutro.
Jeżeli, jeżeli, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to będziesz miał jutro.
To mi się udało, fajnie.
Eee, ile?
Ile?
No na taki możesz trzeba liczyć w granicach trzech tysięcy złotych.
Dobra, w porządku. To ja się szykuję na trójkę, informuję klienta. No i co?
A my działamy, zamawiamy części.
Pewnie.
Dostaniesz telefon, jak będzie gotowe.
To tyle, pewnie. Dzięki.
Dzięki bardzo.
Na razie. Cześć.
Cześć.
No i mamy mega dobrą wiadomość. W dyferencjale uszkodzone są tylko i wyłącznie łożyska. Chłopaki z doświadczenia wiem, że łożyska wymieniają na znacznie lepsze w porównaniu do tych oryginalnych, które były fabrycznie. Teraz ten dyfer nie umrze po dziewięćdziesięciu czy stu pięćdziesięciu tysiącach. Teraz ten dyfer przejedzie wszystkie kilometry jak w starym dobrym E trzy sześć. Dopóki mu oleju nie braknie, to będzie jechał. Jeżeli chodzi o koszta, całość operacji wyjdzie około czterech tysięcy. To jest bardzo dobra wiadomość ze względu na to, że nowy dyferencjał kosztuje około piętnastu. Czekamy do jutra. Będziemy składać.
Jakby nie liczyć, wyjdzie cztery razy taniej.